Ogólnie, misiu, bez stresu. Jak jedziesz wolno, to jedź wolno, nie przejmuj się, bo to teraz to naprawdę lepiej nie kusić losu. A tam już przed nami się przejaśnia, także może lada moment będziemy się rozbierać.
Oby.
Na pewno, na pewno będziemy się rozbierać.
<laughs> Na pewno, na pewno.
Na pewno, na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
Moto Gajwer się rozkręca, to dopiero prolog. Usiadł na motocykl, a leci jak samolot. Japońska maszyna właśnie rozcina powietrze. Unosi się nad drogą, to nie jest bezpieczne. Dawaj na koło, a będzie wesoło. Takie mamy motto, by koło się uniosło. Bawimy się drogą, zakręty czy prostą. Dla nas to zajawa, dla innych to kosmos.
Nie, ja muszę jechać z jednym, delikatnie uchyloną szybką. O jeden ząbek, bo...
Co nie? Mi też tak paruje, że dramat.
No. No bo jest wilgoć.
No czemu wy się dziwicie, no?
No nie, ja się nie dziwię, no.
Ale jest pięknie.
No nie, no jest cudownie. Ogólnie ja bym kamery wyłączył, bo 40% baterii. Nie ma co teraz nagrywać, bo jedziemy jak te lamusy. Pozdrawiamy widzowie, widzimy się jak już będziemy albo mieć ładną pogodę, albo widoczki. Nara! Dzięki, dzięki, bardzo ładnie. A ile mamy?
Nie, chociaż nie zjeżdża. Tak on łamie przepisy, więc...
Ta.
No, tu mnie kusi, ale jest podwójna kurwa, nie wiem, czy mu
Ej,
Nie,
ufać.
zakaz wyprzedzania i podwójna, nie?
nie.
<laughs> Co może pójść nie tak?
<laughs>
Co może pójść nie tak?
A może nie?
A ej, aż Kwecu włączył kamerę. <laughs> Ja też to włączę.
<laughs>
Chcesz łączyć?
A włącz. Ale ładna prosta. Wiesz do czego? <laughs> Chodź.
Nie wyprzedzisz ich na gumie.
<laughs> No nie, nie zrobię tego.
Nie masz psychy.
Nie podpuszczajcie mnie, proszę was. O właśnie, moi drodzy, bo tak wróciliśmy. Śmiesznie, bo policja, chcieliśmy sobie pośmieszkować, wyprzedzić ją, ale wydygaliśmy wafla. Pojedliśmy, jak się nazywała to? Co to było? Oberża?
Oberża w Krośnie.
Oberża. Oberża w Krośnie. Bardzo dobre jedzonko, fajna obsługa. Polecamy. Ja sobie zjadłem schabika z frytkami, suróweczką i żur. Żur był zajebisty.
Ja to samo. Żur zajebisty, tak.
Żur był zajebisty.
Żur był mega dobry.
Ja zjadłam kotlet panierowany, fryteczki i surówki i trochę żur.
I co?
O co oni kurwa robią?
500 metrów kontrola prędkości przed nami. Pa jak kurde poszedł. <laughs> Ej, stój, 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 stój. Panie. Przed nami.
Ej, on zawraca.
Nie jadą za nami chyba, czy nie?
Nie, w drugą stronę pojechali.
Nie, w drugą.
Przed nami jest kontrola prędkości. O, stoją, stoją, stoją.
Jest, tu na prawo, jest, jest.
No, a ile mamy tutaj? To jest 90.
50.
50?
Tak.
Pomachamy im?
Mają kogoś. Dobra, zgłosimy, że jest.
Potwierdzono. Kontrola prędkości.
Potwierdzono.
Zakryj kamerę, zakryj kamerę.
Ale co się stało? Bo ja nie widziałem.
<laughs>
Ale fajny zakręt. Uhu! Uhu!
Jeżdża mi, ale na łuku, no.
Mordzia, mordzia! Ej! Ile ty tam masz teraz?
Sorry.
No, <laughs> ile tam? Ej! Głupi, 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 głupi! <laughs> Gościu mi pokazuje.
Sorry. To przez tą kawę.
No ja mówiłem ci, żebyś kawy nie pił, no. No, ogólnie zjedliśmy w oberży, bo zacząłem mówić i sobie przerwało mi się. Bardzo dobre jedzonko, filecik dobry, schabowy dobry, barszczyk czerwony z uszkami, kwecu jadł. Też mówi, że zajebisty.
Kwecu dobry, wypowiedz się, a nie czekaj, kur...
A nie, ty nie masz Cardo, wypier.
A nie ma Cardo.
Wiktoria pierożki też mówił, że bardzo dobre. No, także wszystko było zajebiste, naprawdę, bardzo dobre. A jakby ktoś chciał lemoniadę, to nie mają, ale jak poprosicie o wodę z cytryną, to zrobią. Bardzo dobra. No jak to woda z cytryną. Także polecanko, a my jedziemy właśnie dalej. Teraz jedziemy na tą wielką pętlę beskidzką. Także, kurwa, bieszczadzką.
Wiesz czasem. Skojarz sobie to. A może by tak rzucić to wszystko i wyjechać w Bieszczady.
Ej, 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 hamuj, hamuj, hamuj. Prawie cię wyprzedziłem na pasach, ale ogarnąłem.
No widzisz.
Dominik. No dobrze, dobrze, przepraszam, nie, nic, nie, nic, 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 przepraszam, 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 zwracam honor.
No, zobacz. No, no, no.
Dzięki, gościu, dzięki.
Ja myślę. Ja nie łamię przepisów, stary. Ja się szczycę łamaniem przepisów.
Co ty
<laughs>
O.
O, ładne nawet, nawet ładnie.
Ale ładnie, panie, poczekaj, posuń się. Dobrze. Maleńka, jestem z prawej. Pa jak ty, nie wierzę. Chłopie, ona zaraz cię weźmie.
Ale to super, super.
A ta szyba, no, nie czujesz w ogóle wiatru, nie?
No wcale mi się nie...
Ty, ja miałem przyciszony interkom w ogóle. Kurwa, to było piękne. <laughs>
Dawaj, teraz prowadzisz.
Kto?
W takim razie.
Patka? Patka.
Patka.
No, nie, nie, nie chcę.
Dawaj, dawaj. Będziemy teraz we dwoje ją cisnąć. <laughs> No.
Nic nie odzywa się.
No.
Zobaczymy. Patka prowadzi.
Dobrze. <laughs>
Ej, to jest taki stres teraz, jak jesteście oboje z tyłu.
<laughs> Najgorsze z tyłu teraz.
I będzie za chwilę pewnie, że women, women.
Nie, my nic nie będziemy mówić, tylko będzie tak.
To nie.
<laughs>
I kawka.
No ta.
Kurwa, musi po prostu prowadzić, stary.
Ta, stary, wszyscy je zjeżdżają. Widzą kobietę i chłopie już. No zobacz, bez pytania. <laughs> Ej, Patrycja wygląda, jakby chciała kopnąć ten motocykl, nie?
No, spierdalaj.
No i ta. Musisz wyciągnąć nogę i przytrzymać.
<laughs>
To znaczy, że wiesz. No to wygląda żebyś chciała, mówisz, takie nie?
Dobra.
OD 000008.
No powiem ci, że jesteś odważna, powiem ci, Patrycja. Odważna, <laughs> nie?
Dobrze, dobrze, bardzo dobrze.
Ciasno, ciasno jak ona idzie. Ej, idę, uwaga.
Ej, auto, auto.
Dam radę? Czekaj, nic nie jedzie, dobra. Dawaj, śmiało. Ale nie do ciebie, Patrycja, mówię, nie do ciebie. Ty prowadzisz, narzucasz tempo. Patrycja się nauczyła rękę pokazywać do motocyklistów. Bardzo dobrze. Patrzałaś na znaki?
Co?
Nic, nic. Bo jedziesz tak blisko tego auta, że możesz znaków nie zauważyć. Odsuń się troszeczkę.
Tylko wyprzedzić, no, co tak jedzie.
Ej, tak samo jedzie, stary, więc moim zdaniem dobrze jedzie.
Ale ja jestem wyższy. No bo ja nie wiem, jak ona tam patrzy, to ja nie wiem, czy ona widzi te pasy, nie pasy, sorry. Nie wiem.
Widzę.
Okej, dobrze, przepraszam. Zwracam honor. Moje ADHD nie pozwala mi się zamknąć.
Patrz.
A,
Ej, dobra, już mamy 6 minut, już 6 minut nadrobiliśmy ogólnie rzecz biorąc,
I zjedzie, no.
widzisz, Patrycja? Widzisz, Patrycja?
także dobrze.
No.
Wystarczy ją puścić pierwszą.
Ale wy nagrywacie dalej?
No właśnie ja nagrywam, no.
Tak?
Patrycja prowadzi grupę.
Dobrze, tą blachę jej widać elegancko.
Ta, ale przecież legalnie wyprzedza. O co ci chodzi?
A gdzie jest Miruś? A, z tyłu jest, dobra.
Jest, jest. Ale chyba w sumie możemy wyłączyć nagrywanie. Wrócimy, jak będziemy już na pętli beskidzkiej, co?
Bieszczadzkiej.
<laughs> Bieszczadzkiej.
Nie wierzę.
A few moments later.
Ciupapi munianio. Ej, łączymy się wszyscy?
Nie.
<laughs> Dobra, może nie. Nie, bo będzie tylko B.
Nie ma chuja.
O nie, iskrownik nie.
Ja wolę sam jechać, stary.
Kurde.
Co się stało?
Jakieś muchy mi wlatują do kasku. Jedziemy?
No to zamknij. No jedziemy, tylko Dominik się musi zebrać. Wyjątkowo dzisiaj czekaliśmy na Dominika, nie na Wiktorka. A czy wyjątkowo teraz, bo dzisiaj to czekaliśmy na Wiktora milion razy. A ja chyba nawet pod prąd jadę, wiecie?
No, tak trochę, no, nieważne. Kurwa, żebym mógł wyłączyć tą kamerę, to bym wyłączył teraz. Bo ona nagra tak 40 minut się wyłączy.
Wyłącz, ale nie wyłącz, bo tu nic nie ma na razie.
Mordzia, ale ja nie dam rady teraz wyłączyć.
No.
Ja chłopaków też nie mam.
Wiem, zaraz przyjadą, bo oni pewnie na Gajwera czekają.
Policja.
No i niech jedzie. Niech jedzie, bez stresu.
Jadę, jadę z nimi, jestem za nimi.
My jesteśmy teraz na łuku. Zobacz, jaki to jest dystans, stary, jak ładnie nas słychać.
No, tak w miarę, no.
Ej, trochę pojadę środkiem, dobra, bo dziury są.
Dobra.
No dystans trochę sobie zwiększa. 10 metrów. O, elegancko. Chyba na piątym biegu jechałem, nieekonomicznie. Ale powiem wam, że takie spalanie robić motocyklem to jest kurwa przyjemność. Kiedy ostatni raz przejechaliście motocyklem?
Chłopaki.
No tak, z przyzwyczajenia.
Mordzia.
Ciebie mówię.
Poczekaj, poczekaj, bo przerywa bardzo i nieprzyjemnie.
O kurwa.
A my cię dobrze słyszymy.
My cię bardzo dobrze słyszymy.
No dobrze. Ale, bo ty mówiłeś, akurat przerywało by było za górką.
Dobra,
A jeszcze nie słyszymy.
Dawaj, dawaj!
dobra,
Patka, jestem z prawej.
I tą patka tą prędkością, spokojnie tą prędkość. Spokojnie, cały łuk, nie patrz, że on hamuje. Leci sobie hop. I ten tak samo, taką cały czas ta sama prędkość, 90, to jest wolno.
Wiesz, jak ja się stresuję?
Ale czym, zobacz, jedziesz i hop. Się nie ma czym stresować.
O, rura! Znaczy ja rura, wy nie.
Dawaj Patka.
A to by bateria padła, czy co?
Wy nie, wy nie, wy nie.
Dawaj Patka.
Tak, chujowa bateria jest. Mam drugą baterię, można by tą drugą podładować. W sumie ty. Ale nie wiem, czy chcemy się zatrzymywać znowu.
Do końca odkręć, do końca odkręć.
O kurwa! Mnie wystraszył. Jebany. Ale
I spokojnie, mega, delikatnie na razie.
Zajebisty łuczek!
Trzymasz prędkość.
Kurwa, ale teraz będzie zajebisty łuk, Patka.
Pięknie.
Byliście na tym łuku teraz?
Tak, ładnie. Nie, powiem ci ładnie.
No rozjeździła się już. I cały czas jedziemy z średnią prędkością 60. Także...
Bardzo dobrze, stary, a wcześniej jechaliśmy 40-30, więc mówię ci.
No mówię.
Koniec pętli, Patka będzie jebać kolana.
Tak, na pewno.
Chłopie, o godzinie 23 będą iskry szyć. I będą już iskry szły.
Ale piękna pogoda, kurwa.
Jest mega. Ja chyba muzyczkę zarzucam delikatną.
Znowu będziesz rozproszony.
W sumie masz rację. I wstałem, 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 pięknie. Super, super, super.
Dobrze.
Zobacz stary, ładnie, nie?
Dobrze, dobrze.
Nawet potem hopie, hopie. Chłopakom muszę pokazać, żeby się przyjechali. Dobra, prowadzę. Za 2 kilometry jest pierwszy taki jakiś punkcik.
Mhm. A Batka, ty nagrywasz, nie?
Tak.
O, tu jest pierwszy taki punkcik chyba. Ten cerkiew. I jest po drodze, teraz na lewo masz, nie? Na prawo, przepraszam.
Dronik?
Słychać mnie?
Nie. Tak, słuchaj, słuchaj.
Tak.
Zastanawiam się, dronik? Nie.
Nie, spokojnie. Bo jest dużo takich małych, a są też takie że staniesz, mówisz, o cię chuj.
Kurde, no.
Ale pogoda dopisuje, super jest.
No, jest przyjemnie.
Wcale nie ma takiego upału, nie ma wcale takiego upału.
No, tak pół na pół.
Albo my się przyzwyczailiśmy już do tej temperatury.
Chłopie, nas już przelało, przegniło, jesteśmy już tak spruchnięci, że...
Zaraz przyjemnie.
Ta. Jak to mówią, teraz mi wszystko jedno.
I tu jest pierwszy jakiś punkt chyba, żeby sobie przystanek zrobić.
A moja kamera jest kamerą?
Bo to nie była ta kawiarnia.
Jest.
Ta kawiarnia...
Ej, mordzia to...
Teraz...
Aha.
Ustawiam teraz właśnie.
Aha, dobra. Bo bym kamerę naładował. Mam jeszcze drugą baterię, może ta druga bateria będzie funkcjonować. Albo ładowałem
Ale
Jak to się nazywało, pamiętasz?
powerbankiem, który nie ładuje. Kurde, nie pamiętam, panie.
będziesz ładował tam 360?
Ta. 50, czyli będzie dość mocniejszy łuk. No, zajebiście. No i teraz tutaj szybko i rura. Pięknie jest. Jesteśmy.
Nie ogarnę.
<laughs> Dobrze.
Ej, masakra.
Bo ciężki zakręt, jeszcze pod górę.
Ale patrz, bo ty źle robisz, patrz. Bo ty
Słychać, o.
Boże, misiu, straszne są te zakręty.
Ale no bo ty źle...
Zajebiste.
Zajebiste, ale patrz, patrz, patrz.
Tu chciałem drona puścić, stary, drona tu puścić. Na końcu się zatrzymajmy, puśćmy drona i sobie przejedźmy w drugą stronę i jeszcze raz. Zajebiste ujęcie.
No i sami pojedziecie, zajebiście.
Nie, a Patka, a ty źle robisz, bo patrz. Ja też nie jestem, patrz, zaczynasz zakręt od środka. Nie wolno, patrz, zakręt jest tak, zaczynasz od tej strony, idziesz do środka i od środka do zewnątrz znowu. I tak ścinasz zakręt, a jak ty zaczynasz od tej strony, tutaj, to jest, kurde, auto jedzie i nagle aaa! Albo jak jedziesz od tej strony, od zewnętrznej, to kurde, a brakuje mi miejsca, a. Musisz zaczynać od zewnętrznej do środka i do zewnątrz. Widzisz to? Tylko ja to oczywiście zrobiłem bardzo dziwnie, nie? Ale chodzi mi o to, że robisz to tak. Pyk i do zewnątrz znowu, wiesz co chodzi?
No.
I wtedy bardzo mocny, bardzo mocny łuk jest łagodniejszy. Rozumiesz to?
No.
I tak, do środeczka, no. Poczekaj, poczekaj. Mogę? Zwolnij.
Teraz
Czyli tutaj jedziesz od tej strony do środeczka, środkiem, środkiem, środkiem i z powrotem do zewnętrznej. Widzisz?
środka i do lewej.
No i to samo tu od zewnętrznej
Teraz od prawej.
Ale to są winkle.
do środka i do zewnętrznej.
Ej,
Do środka i do zewnętrznej. O to właśnie chodzi. I teraz znowu od lewej strony do środeczka i do zewnętrznej. I wtedy spłaszczasz zakręty. One mimo, że są ostre, to ty robisz łagodne z nich.
Ale tamte były straszne.
Dominik.
nie słuchałem was, bo próbowałem się z iskrą.
Tamte były zajebiste.
Chodź jeszcze raz pojedziemy, stary, zawróćmy sobie.
Ale to...
Pod górkę będzie lepiej.
Ale dronem.
Z górki jest od... Nie no, bez drona, na razie i na powrocie najwyżej z dronem, bo z górki będziemy wolniej jechać, a pod górkę też jesteś cały czas napędzasz się, więc masz lepszą trakcję, możesz sobie prześwirować.
Raz, dwa, trzy. Nie, dobra, okej. Okej.
Ale każdy skupiony. <laughs>
<laughs>
Ale takim tempem, stary, bo mam lekki przód, więc takim spokojnym jedziemy.
Ta, no dobrze, dobrze.
Wiesz, i sobie w grupie fajnie jedziemy.
Gdzie Wiktor?
Uwaga, ostry jest.
Ale strzelam, kurwa.
Co za nami?
Nie, ja strzelam. Kwecu trochę mocno hamuje. Co?
Zawijkę tu robimy. Zawijkę tu robimy, bo dalej nie ma takich winkli.
Aha. Dobra. To jedynka? O kurwa. Po co mi jedynka? Uhu!
Zakręt masz. Patka, patka. Dawaj, jedź, jedź. Ale to będzie ujęcie, kurwa!
Co?
O stary, ale to będzie ujęcie, jak ona to dobrze.
Kurde. Iskrownik wariacie!
Co na kole?
<laughs> No i w kweca.
A ja specjalnie jadę na drugim biegu, żeby to brzmiało lepiej. <laughs> Wiesz.
No tak, no jedynki nie wrzuca, stary, na takich większych, co ty?
Nie, na trójce mógłbym jechać normalnie. Ale wolę na dwójce.
Nie, to na dwójce, stary, żeby to miało moc na wyjściu.
A ja w ogóle pozycji nie przyjmuję i tak samo jadę jak wy. <laughs>
No, bo to nie jest szybka jazda, to jest bardziej taka, wiesz, żeby sobie pozycję poćwiczyć, komfort w tej pozycji, nie?
Ale wyglądamy, ej, jak ty to zobaczysz, chłopie, posikasz się.
Zobaczyć.
Może zamknijmy się po prostu.
Ten kolano jebał, ty, kto co kolano zajebał? Dobrze, kurwa! Oj, kurwa. A, dobrze, i tu patka. Tu patka. Kurwa, o! Kurwa, o!
Woo!
A, dobrze. Dobrze.
Kurde, X-Iskra mi zasłonił, ale pierwsze widziałem.
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me.